Siemka, z tej strony Luki. Dzisiaj zagramy sobie w e, Survival na modach, na Cortezpacku. I co by tutaj powiedzieć, dzisiaj gramy samemu, dlatego że Greskoza nie odbiera. Chyba śpi. I no mówię, zagram. Chcę zrobić taką serię z tego survivalu na modach. Odcinki będą trwały tak różnie, po piętnaście minut. Czekajcie chwilę. O, dziękuję. O Jezu. O, video setting. Dobra. To co? Możemy już powoli zaczynać gierkę. Nie, mój skinek, tutaj PogChamp. Nie ma to jak mieć zdjęcie swojego brata na górze. No tu coś jest. Nie wiem, co to jest. Teraz tak. Co robić, nie wiem. Najpierw pójdę chyba po drewienko. Miałem trochę już drewna. Można zrobić sobie już, rzeczy powoli. Od razu mówię, że gram po raz drugi na tej paczce modów. Spoko się wydaje. Zobaczymy, jak się przyjmie na kanale. Odcinki będą mieli tak po piętnaście, max do dwudziestu minut tego tego. Od razu mówię, w niektórych momentach może być ciekawe, dlatego że jest tutaj taki mod, który ma taką funkcję jakby, no, że jest y, mod nie robi się tak normalnie z węgla, to trzeba mieć glowstone'owy węgiel i ciężko się zdobyć tutaj glowstone, także no mówię, że od razu, że nie będzie to takie łatwe. E, jak coś to... A, jeszcze siekierka. E, nie robię siekierki do bicia się, dlatego że jest to modpack na jeden siedem trzy dziesięć. Nie, tak, jeden siedem dziesięć, sorry. No, tutaj najpierw możemy zrobić chyba. No to mamy przy iść nie wydało się. Na razie mamy totalnie pomysłu, co możemy zrobić. I piszcie, czy wolicie odcinki z zwiedzania. Znaczy ogólnie to ja będę robił odcinki ze zwiedzania oraz z, yy, z budowania. Także no, jak kto lubi. Dzisiaj się zajmiemy bardziej zwiedzaniem, szukaniem drewna. O, mamy pierwszą jaskinię, także wbijamy. O, normalnie dream. Idziemy sobie, że o. Kozak, kozak.
Także powiem wam w opisie dam jaki pomysł. A bo jeśli chcecie, to napiszcie w komentarzach, to powiem wam jakąś taką paczkę modów, które założę, to jest na komputer. O, koper. Z tego będziemy kopać sobie tylko i wyłącznie będziemy robić zbrojki. Nie pamiętam, czy się dało zrobić drewnianą zbrojkę. Nawet nie ma co chyba próbować. Widziałem żelazo. Mhm. Nie wiem, jak Gracjusowi się zechce grać, bo nie wiem, czy wstanie, czy co. Także dzisiaj wpadnie odcinek, ale przewiduję odcinek już na jutro. Hmm. Koper, to się przyda. To co, gdzie możemy iść? Bo się zastanowię. Wiecie co? Zrobimy rzeczy i pójdziemy na dungeon, tak mi się wydaje. Nie na cały, ale na połowę przynajmniej. Pyk, pyk, pyk. A i tak w ogóle to ostatnio wpadły cztery odcinki, coś takiego. Raz, dwa, tak, cztery odcinki wpadły na kanał, a to tylko i wyłącznie dlatego, że miałem bardzo długą przerwę, co mogliście zauważyć. Nie miałem chęci do nagrywania, bo po pierwsze nie miałem czego, po drugie nie chciało mi się w ogóle nagrywać. No trochę straciłem wiarę, ale niby mam te mało subów oraz łapek, wyświetleń. Tak naprawdę to mi to nie przeszkadza, ponieważ fajnie się bawię przy robieniu tego. Rozryweczka. Tak jak wczoraj była na przykład Humble Boy w swapie. Także chyba sobie katana zrobimy, tak mi się wydaje. Mhm. Trzy ataku damage'a. To nie jest fajny atak. No ale dobra. Yy, właśnie, bym zrobił jeden... A nie mam, nie mamy kobla. Może to kobla trochę więcej. <gasps> O shit. Nie mam ani trochę jedzenia. I z tym jest mały problem. Hmm. Zrobiłem sobie kill off. O nie, bym zrobił taki błąd, bo kill off już mamy. Czekajcie, bo nie jestem pewien, czy się da, ale chyba nie. Nie. Ja mam siedemdziesiąt. No ale dobra. To chyba to wszystko. Przepaliłem sobie jeszcze kopera i sprawdzę, czy da się zrobić tą zbrojkę, o której mówiłem. Da się. Da się, no to dobrze, no to sobie zrobimy tą zbrojkę. Mm, wykopię jeszcze trochę tego drewna.
To sobie zrobimy... Nie, bo nie mamy. A nie mamy. To zrobimy sobie hełm i buciki jeszcze z drewna. A reszta z koperu będzie. Czyli z miedzi. Tak mi się wydaje, że to jest miedź. Nie wiem. Możecie sobie przetłumaczyć to. Jezu, się kilo wywalić, super. Także hełmik i buciki. To są takie do pływania szybsze. Hmm. Ja tutaj może jeszcze drewno trochę pozbieram. Napiszcie w komentarzach, bardzo was o to proszę, co byście chcieli na kanale widzieć, bo zrobimy jeden odcinek z moimi grami. Z takim jednym kolegą chciałbym nagrywać Green Hill. No, czy znana gra bardziej, lub nawet The Forest. Bardzo czekam na The Forest dwa. Bardzo mnie jara. No nie mamy jedzenia i to jest problem mega duży. Dobra, zrobimy sobie szybkie spodenki. To co można lecieć chyba, nie? O, właśnie o to mi chodzi, patrzcie, pochodnia. I Until Torch, nie? I to jest trochę przerąbane z tymi pochodniami. Także w niektórych momentach, dopóki nie zdobędziemy glowstone, nie będziecie... <gasps> Grzybki! Zrobimy sobie zupkę. O, i to się nazywa. Jest tam super creeper. Lecimy dalej. Hmm. To trzeba wbić tutaj, nie? Moi bracia. Nie, słyszałem mojego zombiaka. To będą moich braci. O! Ale szybciutki. Jezu, jakie wy szybkie jesteście. Nie, zabi-, nie zabiję was. Ty, halo. No co wy robicie? No kultury trochę, okej? Możecie mieć... No nie, ja ich nie... Nie zabiję. Czekajcie, bo tu coś widziałem. Ale że tak już odcinek ma dziewięć minut, a prawie się nie zrobili.
Jeszcze nie wytrzymam z tym czasem nagrywania. To może zrobimy tak, zwiedzimy dungeon i na tym skończymy. A następny odcinek z modów będzie na szukanie terenu i osiedlenie się gdzieś. Albo jeszcze podzwiedzamy. No prawie bym ją walnął. No nie, bo po co lepiej. Dobra, mówi się trudno. Nie łapię ich już. Szybko to bym przypalił. Jeszcze drewienko szybko wykopiemy. W piątek powiem wam, jutro, jutro. Tak mi się wydaje, nie jestem pewien na sto procent, ale wleci, wlecą filmy i to dosyć sporo tych filmów wleci. Także ja się będę świetnie bawił. Wy również jak lubicie to oglądać, no ale każdy lubi co lubi. Chyba wiem co zrobię. Bo... O, i pójdziemy po lawę i będziemy palić. Hmm. No, chyba tak zrobimy. Ale strasznie mało to wytrzymałość ma, widzicie. A patrzcie, jak to wiaderko lawy wygląda, aż się przypomina te stare czasy. Napiszcie w komentarzach, od kiedy zaczęliście grać w Minecrafta. Fajnie by było wiedzieć. Dobra. Poczekamy jeszcze na jednego stejka i lecimy. O, już się noc zbliża. Trzcinę zbiorę, bo zawsze się przyda. To był ten dungeon? Tak. Ale to co wbijamy, tylko sobie zjem jeszcze. Dobra, jesteśmy. Ale że to chyba zginąłem w najzwyklejszym dungeonie. Nie, nie. Nie. Nie, nie. Proszę mnie zostawić. Czyli dungeonu nie zrobimy w dzisiejszym odcinku. Chodzić też się boję, bo boję się, że zginę. To może, no dzisiaj odcinek nie będzie jakiś ciekawy, także no. Hmm. Ale chociaż się zapoznacie z serią. O, owieczki bym pozabijał, co? Byśmy łóżko zrobili. Hmm. Jest, ale dobra, dajecie dużo wełny.
To może pójdziemy spać i w następnym odcinku... O. To sobie poszliśmy spać elegancko. Mogę iść spać? Mogę. Dobra. O, kozy. O, to ich już nie, nie zabijamy, bo nic nie dają. Łóżko zostawię sobie jeszcze jedno, bo mamy dużo tej wełny. Idziemy je z PowerPointa zawsze. O, no widzisz. Dobra, ale uważam na to lepiej. To jest... A, jakiś... A to jest z ropą. Nie, z ropą. O, bananki. One dużo dają, wiecie? To to zbliżamy się już powoli do piętnastu minut. Wydaje mi się, że domek byśmy mogli zrobić w tych okolicach. Znaczy nie domek, tylko taki obóz. No tak mi się wydaje, że tutaj zrobimy obóz. W następnym odcinku uzbroimy się trochę i pójdziemy na dungeon. Tak, no to co? No to tutaj zrobimy sobie coś takiego. Takie małe wymiary tego. Czekajcie, to wszystko przy... O, widzicie? No to... Czemu wszystko chce mi tutaj zabrać? Co dostaliśmy? Smash book, a. No. Co mnie tak bije? Co tu się dzieje? No ja nie wytrzymam z tym. Nic równo. O.
Dobra, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam Świnka i Luki. Do zobaczenia.